Dzień dobry Państwu, dzisiaj przychodzę z filmikiem obiadowym. Dosyć sporo tego ostatnio, ale no nie pisaliście mi propozycji, więc robię to, co przy okazji mam na obiad. Dzisiaj mam schab, schabowe steki, czyli kotlety schabowe po polsku, z miodem i musztardą, ale będziemy, będę serwowała je z leśnymi grzybami i szpinakiem jako dodatek do obiadu. I będę podawała je z ziemniakami pieczonymi. Wy możecie użyć czego tylko chcecie. Może być to ziemniak zwykły gotowany, może być to ziemniak pieczony, ryż, zarówno dobrze się sprawdzi tutaj kasza lub makaron. Także wedle uznania przechodzimy najpierw do tworzenia marynaty, bo mięso, które będzie w sosie, trzeba przygotować do tego odpowiednią marynatę. Żeby zdrowsze były kotlety, odcinamy niepotrzebną część tłuszczu. Mój pies bardzo się ucieszy, uwielbia takie kąski, dlatego odkrawam i kładę z boku, jakby kogoś to interesowało. Taki tłuszcz jest niepotrzebny, szczególnie kiedy do przepisu będziemy używać jeszcze dodatkowo innych tłuszczów, więc trzeba jednak minimalizować. No ale tłuszcze też są nam potrzebne. Także odkrajamy to z mięsa i tak po upieczeniu, po usmażeniu nie za specjalny jest smak, więc jest nam tutaj on zbędny. Po prostu. Przygotowujemy marynatę. Będzie nam potrzebny na początek miód. Ja Wam wszystko na dole wypiszę dokładnie tak jak zawsze, co ile potrzeba, i to będzie porcja dla czterech osób. Dla czterech osób. Także jak widzicie, na początek miód, sos sojowy. Ja mam tutaj w wersji light. Zawsze używam tej wersji light. Wy możecie używać jaką tylkokolwiek chcecie. Jeżeli nie macie jakichś składników lub chcecie coś zamienić, to zamieńcie, bo to jest, to są moje propozycje, obia- propozycje obiadowe. Wy możecie zrobić z tym, co chcecie, zamienić, przemienić. Um, oczywiście już zmienić smak potrawy. Następnie będziemy potrzebować sok z cytryny do marynaty. Jedna łyżka miodu, dwie łyżki sosu sojowego, no i trzy łyżki soku z cytryny świeżo wyciśniętej. Do tego będą przyprawy.
Wymieszać porządnie, tak jak widzicie. Dosyć szybko się robi tą potrawę. Ja powiem Wam, że y, lubię różnorodność w kuchni. Bardzo lubię bawić się smakami, bardzo y, nie lubię powtarzających się schematów w kuchni, tak jak w życiu. Y, cynamon, jedna czwarta łyżeczki cynamonu, do tego y, szczypta gałki muszkatołowej i nasza marynata jest już po prostu gotowa. Tak, oczywiście wszystko wymieszać i teraz wkładamy kotlety. Ja tak łyżką je trochę poobklejam. One i tak za chwilę będą wszystkie zakrywane i powędrują w zimne miejsce do lodówki na co najmniej dwie godziny. U mnie tyle one były, bo tym razem nie zostawiałam tego na noc. Nie wszystko musi być długo leżące. Dwie godziny wystarczą w zimnym miejscu. Oczywiście obklejam folią, zabezpieczam. Po pierwsze, żeby zapachy się nie dostały do środka, żeby również nie wyszły na wierzch. Zabezpieczone zaraz od razu lepiej wszystko wchłania. Tu nie, nie widać zbytnio, co robię, ale uwierzcie mi, obklejam miskę <laughs> folią spożywczą. Hmm. Powędrowało na dwie godziny. Teraz w jednej części rozgrzewamy masło lub ghee. Ja tutaj mam ghee, a w drugim naczyniu rozgrzewam oliwę. Oliwę z oliwek. No i na rozgrzany olej wyciągam kotlety. Kładę je po prostu na patelnię, na rozgrzany olej, na rozgrzaną patelnię. I w zależności od wielkości mięsa mniej więcej sześć siedem minut z każdej strony.
Jak widzicie, w garku, gdzie było masło lub w moim przypadku ghee rozpuszczone, wykładam moje orze-, przepraszam, leśne grzyby. Chciałam powiedzieć orzechy, bo tak mi się skojarzyło <laughs> jakoś, nie wiem czemu z orzechami. Leśne grzyby, po prostu na mniejsze kawałki. Mogą być to również zwyczajne pieczarki, mogą być to leśne grzyby, ale najlepiej, żeby to były świeże, nie mrożone, nie suszone, a świeże. W międzyczasie sprawdzam oczywiście, czy mięso się nie przypala, bo to chwila, moment czasami. Dodaję pieprz wszędzie i na kotlety, i do grzybów oraz sól, bo wcześniej nie było to dawane, więc to był ten moment. Oczywiście tam, gdzie są grzyby, trzeba od czasu do czasu przemieszać, podsmażyć chwilę. No tu już sprawdzam, przekładam. No jeszcze chwila. I dodaję szpinak. Oczywiście trzeba wszystko zamieszać. Dużo mieszania jest z tego względu, że to szybko przywiera do naczynia i przypalona potrawa nie smakuje, no i oczywiście też nie jest zdrowa, więc mieszamy. Tu przykładamy. Zobaczcie, jak pięknie się przyrumieniło. Przekładamy i z drugiej strony to samo. Około sześć siedem minut. Zamieszać z każdej strony jedno i drugie danie. Tam już przykryłam i wyłączyłam. Tutaj czeka mnie jeszcze chwilę. Mięsko wykładamy z patelni na chwilę gdzieś z boku, kładziemy na talerz, na jakieś naczynie, kładziemy w ciepłe miejsce i marynatę wylewamy na gorącą patelnię. Podsmażamy. Dodajemy wody. <clears throat> Tak, zaraz będziemy. I musztardy.
Musztarda. Trzeba teraz to ładnie połączyć. I dolewamy odrobinę wody. To już jest według uznania, jaką proporcję, jaką gęstość sosu preferujecie. Tyle dodajemy wody. Oczywiście trzeba mieszać, żeby się nie przypaliło. No i stopniowo nie dodajemy od razu wody, żeby zobaczyć, przepraszam, jaki sos gęsty. No i trzeba zagotować. Proste danie, jakże smaczne, coś innego, coś nowego. Tak prezentuje się na talerzu. Leśne grzyby z pieczarkami, schab w sosie miodowo-musztardowym.